Hello ludziska, z tej strony Fabo284 i dzisiaj gramy w Fortnite, ale zanim zacznę, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale, a więc co, lecimy i mam już 57 poziom, więc no, karnet mam kupiony, ale muszę odebrać trochę nagród, więc no, dobra, biorę wszystko i wow. Dobra, trochę jest tych nagród. Okej, co mogę wziąć? Przetestuję pączek. Wezmę ten zestaw Homera, jak on ma tam jakiś. Nie wiem, jaki on miał kijek. Chyba ten. No i skin, no to oczywiście ten. No i dobra. Muszę zobaczyć tylko jeszcze. Tak, on miał ten młotek. I z dodatkowych nagród coś mogę odebrać? To... Okej. I będzie drugi piesek. <laughs> Spoko. Więc co? Lecimy. Dobra, jestem już w busie i no teraz cała mapa jest fioletowa. I w sobotę będzie event, z którego będę prawdopodobnie robił live'a, więc zapraszam Was tam bardzo. I więcej o nim napiszę, będzie filmik, na następnym filmiku bardziej się dowiem, o której to będzie i tak dalej, nie? Dobra. Udało mi się znaleźć spluwę 5 w jednym. Oho. Nie, no z góry budynku. O nie. Nie! Homer. Potrzebuję U. Nie no. Spokojnie. O kurde, ile tu jest ludzi. U. Okej, jakoś mi się udało uciec, ale oni tu idą. Nie, dobra, lecimy jeszcze raz. Dobra, lecimy kolejną grę i teraz, nie wiem, spróbuję jeszcze raz na tą elektrownię polecieć. Bo tam co jest?
A, też to widzicie? Okej, on tańczy ten najzwyklejszy taniec, a muzyka jest inna i jeszcze lata, więc szczerze? Nie wiem, co tu się stało. Nie. Nie. Ja muszę mieć tych przyjacieli. Aha, nie ma skrzynki. Okej. Ej, fajny ten plecak się zjada. Wcześniej tego nawet nie zauważyłem. <laughs> Co jest? Ciekawe, co się stanie, jak skończy mi się ten pączek. Szczerze fajnie to wygląda. Nie mieli leczenia, serio. O. Nie no, chodź tu. Spokojnie. Gdzie on poleciał? Nie wiem. Słabo, ale wiem, że wróci. Pewnie kiedyś. Może. O, telefon dzwoni.
Mo przy telefonie.
Co? Okej. Coś niefajnego tam było. <laughs> No dobra. Niefajnie, niefajnie. Już nie podejdę do tego telefonu nigdy. O, czy to jest ten gościu?
Tak. <laughs> No i łatwo. Uciekał i tak zginął. No, o dobra, nawet spoko lód. Nie ma nikt pompy jakiejś oprócz tej. Niech ten, no, reaktor zacznie wybuchać, czy co to tam było? To się ten kod wpisywało. Nie pamiętam. Dawno tu nie byłem. Żółty, pomarańczowy, niebieski. Okej. Nikogo więcej nie ma. Skrzynek też nie widzę, ani nie słyszę. Nie wiem, szczerze, nie ma tutaj żadnych nawet broni, tak o, jest parę skrzynek na tej miejscówce tylko. Tu jest jakaś pompa. No dobra, no. Ta jest nawet spoko. Taktyczna. Tylko że szara, no nie. Ona jest fajna, dobra, ale no... Mówię, szara. To nie za bardzo sobie nią postrzelam. Okej, gromowa zielona to trochę lepiej. Aha, i ten pączek widzę, że się zresetował. Uuu, aplikator dezodorantu. Przyda się na kogoś. O! Konsoleta elektrowni, no dobra. Tylko nie pamiętam, jaki był kod. Chyba żółty, pomarańczowy, niebieski? Czy tam czerwony? Tak jest. Okej. Słaby lód. Słaby, słaby. Niefajny. Tyle czekałem, a nic fajnego. <laughs> Co jest? Dopiero teraz to zauważyłem, że tam jest Homer. Dobra, tyrolką będzie szybciej. Ej, ale dosłownie wcześniej tego nie widziałem. O, jest gościu. Nie ma gościa już jednak.
Kurde. Ej, ale szczerze nawet spoko jest ten skin. On się w lobby wydaje taki wielki, a w grze to taki prawie normalny ten skin. Jest złoty pączek gdzieś? Nie ma. Ale na serio. O, tu ktoś jest. Chodź tu. Aha. No dobra. Teraz mega dużo expa się zarabia i szczerze muszę przyznać, że to jest jeden z lepszych sezonów, mimo że myślałem, że to będzie taki słaby sezon, na przykład jak... W sensie ze Star Warsami był okej, ale no, ten myślałem, że będzie jakiś gorszy, a jest całkiem spoko. Gdzie? Gościu jakiś strzela. Aha, tu. Okej. Aha, jak nikogo nie zabijałem, to ten pączek się naprawia. Dobra, teraz to zauważyłem. Och, byłem dopiero w elektrowni, czemu tam wtedy nie mogło wybuchnąć? Znaczy, pączkami padać tylko teraz. No nie. Się na długi dystans zbudowałem, żeby sobie polecieć. Świetnie. Ale fajnie na serio to też wygląda. Takie fioletowe. Co jest? On ma tego skina... Nie wiem w sumie jakiego. Ale to były jakieś te rzadkie. To fajnie. Nie wiem, jak się nazywał, ale to były te jedne z rzadszych. No kurde. Jest. I nie widzę złotego, ale tutaj widzę typeczka jakiegoś. No nie no. Tak się bawimy? <laughs> Nie no, utknąłem w pączku.
No czemu ten gościu ucieka? Nie, no serio? Nie wierzę. Tak se będziemy uciekali. On se dalej poszedł, czy tu siedzi? Tam! Ja cię kręcę. Nie no, szczerze nie wierzę w typka. No i jeszcze nie wiem, gdzie on poszedł. Ja cię, serio. Jeszcze się nakampił na mnie. Nie no i znowu ucieka. Co to jest za człowiek? Nie no i nie uleczyło mnie do końca. To nie on. A, kolejny. Dobra, jest. No jeszcze tego czerwonego trzeba <laughs> znaleźć. Tego, co uciekał. O deszcz tych oneczków. 4 osoby zostały. <laughs> O kurde, prawie mnie uderzyło. Nie wiem, czy to zadaje obrażenia, ale pewnie tak. Pewnie jak spadnie mi to na głowę, to zginę. Nie ma żadnego złotego. Ostatnio znalazłem 3 złote. W jednym miejscu, nie? W jednym deszczu 3. To nie daje drewna? Skąd ja mam tyle maców? Co jest? Nie mów, że tam jest ten czerwony. Jest! Chodź tu. A nie, mi znowu uciekasz pewnie.
No i zgadnijcie, co robi, ucieka jak zwykle. <sighs> Serio? Nie no, leczy się. <laughs> Nie wierzę w tego gościa. A nie, to jest inny. Co? To był jeszcze inny. Aha. Nie no, świetnie. Teraz to ja się leczę. Co tu się dzieje? Tu jeszcze ktoś jest. Ha. Homer, prowadź mnie. No nie no. Serio? Nie no. Trzy osoby zostały. Jedną jestem ja. Ten trzeci nie wiadomo gdzie jest. O nie.
Gdzie on jest? No serio? Na trzeciego. I to jeszcze w taki najgorszy sposób. Nie mam leczenia. Super. On tu gdzieś w metalu jest. A gdzie to jest metal? Oho. Co? Nie. Jeszcze Homer. Nie. Homer umie niszczyć ściany. Super. Ja nie mam w ogóle leczenia. Super. Co to jest za lód? On tu musi przejść. A tu jest jakiś lód. I bez leczenia. W dodatku. To jest ten czerwony. Dlatego on był taki wkurzający teraz. Nie no, ale nie mam leczenia. On ma przewagę, bo ma leczenie, ja nie mam. Nie ma tu burgerów. O! Nie wierzę. Jeszcze z góra. Uuu, nie. 10! No chyba nie.
Nie. Nie no. Ten gościu był taki wkurzający. Dobra, no trudno. Masakra. No ale co, to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Skin jest naprawdę fajny, ale co, to by było na tyle. Siema!